Na pewno warto pracować w sektorze kreatywnym, w sektorze kultury. Jest to miejsce takie, gdzie będzie można realizować swoje najciekawsze pomysły, tam gdzie pasja łączy się z pracą, a przecież wszyscy wiemy, że zupełnie dobrze i lepiej pracuje się wtedy, kiedy możemy wykonywać to, co kochamy. Kultura, sektor kreatywny jest miejscem do realizacji właśnie takich wyzwań, takich działań, które sprawiają nam z jednej strony ogromną satysfakcję, gdzie możemy realizować to, co innym wydaje się nieosiągalne. Art_Inkubator to takie miejsce na realizację swoich najciekawszych pomysłów. Art_Inkubator będzie łączył w sobie to, co najlepsze jest w kulturze i to, co najlepsze w biznesie. Chcemy stworzyć miejsce w ramach Fabryki Sztuki, które będzie łączyło biznes i kulturę. Oczywiście takich miejsc na całym świecie jest dużo, ale my jesteśmy przekonani, że Art_Inkubator w Fabryce Sztuki będzie takim pełnym narzędziem, narzędziem strukturalnym, które będzie świadczyło wsparcie dla artystów, dla twórców, dla tych wszystkich, którzy chcą otworzyć działalność gospodarczą i którzy chcą komercjalizować swoje twórcze aspiracje.